To piękne miejsce położone jest na obrzeżach miasta Radomia, zaledwie 1,5 kilometra od ronda Kozienickiego, oddzielone 200-metrowym pasmem lasu od zgiełku głównej drogi. Działka rolna o powierzchni niemal hektara z pozwoleniem na budowę osadzona jest w przepięknej okolicy. Dwa boki działki przylegają do 20-hektarowego ponad stuletniego parku zieleni miejskiej, który jest pod ochroną konserwatora zabytków. To oznacza, że sąsiedztwo tego krajobrazu pozostanie niezmienne, dając spokój i kojące odgłosy natury. Park jest pełen cudownych starych drzew, stawów, roślinności oraz dzikich zwierząt. Działka jest otoczona starymi drzewami. Okoliczne tereny to pastwiska oraz pola uprawne. Duże połacie zielonej, otwartej przestrzeni dają poczucie wolności od miejskiego zgiełku. To wymarzone miejsce na zbudowanie domu, postawienie willi, hotelu, spa lub luksusowego mini osiedla. Na działce przy wjeździe od strony drogi asfaltowej znajduje się naturalny niewielki staw z dopływem strumyka. Posesja wyposażona jest w przyłącze elektryczne oraz wodne. Przez teren przebiega również gazociąg. Projekt budowy sieci kanalizacyjnej jest w trakcie realizacji. Działka podlega pod gminę Jedlnia Letnisko.